Siemanko ludziska, z tej strony Agro Opolskie. Dzisiaj w Proximie ruszamy kosić jęczmień za mną Claas, nowy nabytek. Dojedziemy, to wyjdę wam go pokazać. Pogoda, no słonko teraz świeci. Rano nie zapowiadało się tak ciekawie. Chmury były, zachmurzenie było. Także no nie wiedzieliśmy, czy w ogóle dzisiaj pojedziemy, czy nie. Nawet mrzawka była. A szykowaliśmy się już w zeszłym tygodniu, więc no u nas już koszą, koszą. Ja tu zaraz na bok gdzieś zjadę, przepuszczę Claasa. Niech sobie jedzie pierwszy. Nie wiem, przejedzie? Chyba tak. W końcu żniwa. Ludzie, jak ja się cieszę, cieszę się. Osłona! Zapomniał zamknąć osłony. To lolo. Zbiornik niech otworzy. No ja... Rano dzisiaj jeszcze świnie sprzedawaliśmy. Także trochę czuć. Ale wy nie czujecie. To dobrze. Zbiornik, halo. Ja zrobię krótkie cięcie i zaraz wracam.
Co ludziska? Lecimy na pełnej z jęczmieniem. Już drugi zbiornik. No początku nie nagrywałem, jak wjeżdżaliśmy, bo ustawienie kombajnu, no to chyba sami rozumiecie. Ustawiliśmy, no i teraz kosimy, 5 hektarów mamy. To już jest drugi zbiornik, a dopiero kosimy, no nie wiem, jakieś godzinkę. Także no, złej wydajności nie ma. O Boże, ile tam już jest. Tu cały posterunek, kable, wszystko od GoPro. Teraz mam GoPro na głowie. Nagrywam dla was dalszą część vloga. A za chwilę znowu pójdę nagrywać coś pod muzykę. Dlatego będę tak przerwami raczej. Jeszcze sypię. Także kochani, chyba pierwsze wrzucę film właśnie ze żniw, a później vloga. Czyli tak jak mówiłem chyba w kurniku, co tydzień będzie, co niedzielę, bo nie chcę tego naraz rzucać, a później nie będę miał materiału i znowu będzie przestój na kanale. Dlatego wolę poczekać, a nie wiem, czy te żniwa będą w niedzielę, czy nie, no. Wszystko się okaże, jak będzie z czasem. Później ma być tu gnojowica chyba, gruberowanie, więc znowu będę miał dwa filmiki. Oczywiście vlogi, bo nie będę sam siebie nagrywał przecież, nie będę biegał, jak ciągnik sam jedzie. Teraz akurat mogę nagrywać kombajn, bo ja nie koszę, więc vlog z przerwami będzie, dobra? Więc ja znikam.
Dobra ludziska, zmiana ciągnika. Teraz jestem w 16. Proxima już pojechała z jedną przyczepą pełną. Mamy pół do siódmej. No i jeszcze dalej kosimy. Teraz ja jedną już zawiozłem, byłem po drugą. Także kosimy na pełnej. Lecimy ostro. Gorąco jest, strasznie gorąco. O Boże, nie lubię takich dzieci mi mijać. Mam nadzieję, że dzisiaj skończymy. Nie no, bez problemu powinniśmy skończyć. Bo jakiś pojeb. Dobra, nieważne, mniejsza o to. O, nierówno. Nie no, teraz vlogi powinny być często, no znaczy często, no. Ciągle. Tylko szkoda, że pusta przyczepa. Bo ta chwila trwa tak krótko, że to jest szok. A tak to ładnie gwizda. Klasik jedzie dalej cały czas, ale wy pewnie nie widzicie. Wy widzicie takiego mikro, a ja no takiego. No to niestety takie uroki kamer są i telefonów w dzisiejszych czasach. A lustrzanki niestety nie mam. Słońce nie świeci, to mi to niepotrzebne. O! Ja stąd widzę, że już jeden zbiornik był wysuty. Już widać go nad burtami, nie? No to wydajność jest. No tylko, że też tu są jedne z naszych lepszych pól, więc co się dziwić, a w tym roku nawet pogoda dopisała co do wydajności, do zbóż, więc kto dbał, ten ma. Tak mogę powiedzieć.
Jeszcze jeden kawałek będzie, ale chyba bardziej polecę nagrywać pod muzę coś, żeby mieć więcej ujęć, później coś do wybierania. Bo w vlogu co mogę więcej gadać? Sam nie wiem, co mogę gadać. Ostatnio tam pod kurnikiem było, że dłuższe vlogi mam robić. Mam na przykład więcej szesnastki nagrywać. No, szesnastka jest u mnie prawie cały czas, mało jest Proximy, ale to też się nadrobi. Za niedługo. A tu groszek położony. Nie wiem, czy widać, ale bardzo dobry. Mi smakował przynajmniej. Tu kosiliśmy też. Łącznie 5 hektarów. A zaczęliśmy po drugiej albo przed drugą, jakoś tak, dokładnie nie pamiętam, więc nie powiem wam do końca. Ostatnio, dzisiaj albo wczoraj, nie żebym promował kogoś albo hejtował, ale nie pamiętam, kto to był. Podał filmik pod tytułem Żniwa w Polsce 2018, no trochę śmieszne, ale prawdziwe, i w opisie wytłumaczył, co się dzieje tak jakby na YouTubie rolniczym, jakby to powiedzieć, że ludzie udostępniają materiał sprzed iluś tam lat i piszą, że to już są te żniwa i tak dalej, a to jest nieprawda, to jest kłamstwo i nie wiem, czy robią to dla pieniędzy, dla wyświetleń, czy co, ale... A jeszcze najlepiej jak jakoś jest jakąś mikrofalówką albo kalkulatorem nagrywane. To jest dopiero. Rozumiem, jakby to już był jakiś ładny film, no to jeszcze ujdzie. Chociaż niektórzy już koszą, u nas już w zeszłym tygodniu kosili. W zeszłym tygodniu, czyli 1 lipca już wyjeżdżali, więc co się dziwić. My też chcieliśmy właśnie wyjechać pierwszego, czyli w sobotę. Kombajn już ładnie stał na dworze, wszystko ładnie, pięknie. A tu nagle co przyszedł deszcz i po żniwach. <clears throat> Także niektórzy naprawdę wyjeżdżają wcześniej kosić, no ale niektórzy robią sobie jaja. I to tak, tyle w temacie. My kosimy, dzisiaj jest czwarty, wtorek. A vlog i tak pewnie będzie za tydzień w niedzielę, bo teraz w niedzielę pewnie wrzucę zwykły film z koszenia. Chyba że film wrzucę tak w ciągu tygodnia, a vlog w niedzielę. Ale to jeszcze zobaczę. Wy i tak pewnie będziecie go widzieć później, niż ja to mówię. Więc proszę się nie śmiać z mojego cofania, bo to nie jest łatwe, tak dużym ciągnikiem. Bo to jest dosyć gabaryt, więc... O, trzeba iść zobaczyć. Automat. No, po co komu ciągnik? Jak można ręcznie. Zobaczymy, czy trafię, czy nie. Ale pięknie by było, jakby mi się udało. Boże, nie tu. Ja nic teraz nie widzę. Chwileczkę idę zobaczyć. O, cofanie samemu jest piękne. No i za daleko. Ja pie... No to ja się mogę produkować. Tutaj. Ręczny. I lecimy znowu zobaczyć. To jest właśnie jeżdżenie samemu. Ciągle trzeba wyskakiwać i zobaczyć co jak. No wyżej czemu to nie chce iść. Kurde, parę centów. Nie pójdzie skubany. Nie da się pociągnąć? Nie da.
Nie mam nawet co podstawić. Zobaczymy, co tu mam. A może to się nada? Ludzie, hity YouTube'a. Nie róbcie tego w domu. Aaaa, zjebało się. Znaczy zjepsuło. Damy to tak może ze skosa. Nie, bo to się chowa, badziewia. Idź do góry, ty. Ty, jak ja bym zrobił tak. No i za wysoko. Podczepianie. Coś czuję, że to będzie miało masę wyświetleń i beka taka, że szok. O. Mamy to, ludzie, mamy. Mam nadzieję. Teraz. Co? Jak się nie zapadło? Nie no. Do tyłu. I ten sworzeń śrubokrętem poruszę i powinno być git. A. Nie cierpię tego przyspieszacza. Tak się nogę wbija. Na, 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 na. Nie róbcie tego w domu.
Aha. Dobra. Oczywiście w każdym porządnym traktorze jest taka skrzyneczka. O Boże. Weź mnie nie strasz. Ja nie wiem, ile to będzie trwało. Szczerze. O! I mamy to. Teraz to na 100% mamy. Jak mi się uda, dajcie łapkę w górę i suba. Teraz idę sprawdzić dla pewności, żeby nie było, że pół bolca tylko opadło. Jest calutki. Światełka. I mamy to. Ludzie. Jestem Bogiem. Dobra. Tak staniemy. Stacja się zmieniła. Kurde. Ciszej, bo zablokują prawa autorskie i te sprawy. Także czy ja to robiłem 13 minut? O Boże. Dobra ludziska, ja będę kończył. Także wyczekujcie następnych vlogów, jeśli wam się to podoba. Może będą coraz ciekawsze, coraz śmieszniejsze. Postaram się jakieś nowe rzeczy wprowadzać, żeby było ciekawiej, więc do zobaczenia. Sorry. Do zobaczenia, trzymajcie się, zostawcie łapkę, suba, komentarz, nabicie wyświetlenia. I dziękuję wam za to, że jesteście. Trzymajcie się, cześć!